Te nadchodzące święta mają być pogodne, ale i zdrowe, ale i zdroworozsądkowe. Niech ten zdrowy rozsądek objawia się już w czasie przygotowań. Zwróćmy uwagę, co kupujemy, ile tego kupujemy i jak to jest opakowane. Ale w tym roku przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, ile kupujemy, po to, by nie marnować. Bo przecież w tym roku, tak jak nigdy dotąd chyba, każda złotówka naprawdę będzie miała znaczenie. Pamiętajmy o tym, że kupowanie na wyrost i ta nasza tradycja uginających się stołów to także przyczynek do tego, żeby wiele rzeczy zostało zmarnowanych. A przecież o to nam nie chodzi. Nie chcemy, żeby zasoby, energia, ludzka praca poszła na marne, bo ugotujemy o jeden gar bigosu czy pierogów za dużo. Więc ten zdrowy rozsądek przy tworzeniu listy zakupów. Pamiętajmy także o tym, żeby jeżeli coś nam zostanie, czegoś będzie za dużo, to zastanówmy się, czy komuś za ścianą albo w jakimś specjalnym punkcie jadłodzielni nie można czegoś oferować. I oczywiście ten jeszcze jeden element, tego nie mogło w życzeniach od Rekopolu zabraknąć. Pamiętajmy, żeby odpowiednio posegregować, zagospodarować to wszystko, co w trakcie przygotowywania potraw, a potem świętowania powstanie. Wszystkie odpadki organiczne, bio, wrzućmy do bio, ale odpadki rybie, mięsne wrzućmy do zmieszanego. Jeżeli już chcemy być tacy posegregowani, to pamiętajmy, że taki papier papierowi nierówny. Jeżeli coś jest brudne, tłuste, zanieczyszczone, to chociaż jest to papierowe, to tym razem ma trafić do czarnego, nie do niebieskiego, bo zanieczyści na przykład kartony po świątecznych prezentach, których moc Wam życzę. Pogodnych, cudownych, zdrowych i zdroworozsądkowych świąt życzy Rekopol.